Siemanko widzowie, witam na kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zagramy se w Trackmanie, słuchajcie, dziś pogramy sobie na trasach dnia, zobaczymy, jakie trasy zostały dodane, inne takie rzeczy, także no, także lecimy dur. Także pierwsza trasa to Trouble Spritz. Tamte dwie trasy pominąłem, bo już nie grałem. Dlatego no, piszcie, czy chcecie streama z Trackmanii, bo mogę zrobić. Okej, sprawdźmy. Tu mamy tam jakąś metę, ona prawdopodobnie jest do obserwowania albo do G P S-a czy coś w tym stylu, bo teraz wiem, że to jest popularne na, w Trackmanii, jakiś tam G P S czy coś w tym stylu. A, i nie śmiejcie się, jak źle mi pójdzie, ale też w Trackmanie nie jestem najlepszy. Ogólnie najlep-, najlepszy jestem w Subnautica, praktycznie wszystko wiem o tej grze, <laughs> dlatego jak chcecie, żebym zagrał w grę, w którą umiem bardzo dobrze grać, to, to, to Subnautica. Dobra. Let's go. Jestem... Mam nadzieję, że oczywiście muzyczki są dostosowane, żeby nie było praw autorskich. Ja często jak jest jakaś muzyka w grze, to YouTube tego po prostu nie wykrywa i nie dostaje się wtedy praw autorskich, także fajnie. Okej, let's go. O kurde. Ja tam się szczerze nie spodziewałem mety. Kurde. Dobra, ale wiem, wiem przynajmniej, jak co działa. Także let's go. O, patrzcie. No i już mi lepiej poszło. Ja zawsze robię tak, że jak gram na mapie, której na przykład nie znam, to zawsze to po prostu mapę obczajam i później na niej tak się ścigam, nie? Tak normalnie gram, słuchajcie. To jest właśnie tak zwany, nazwałem ten system, mój system obczajania. Tak on się nazywa. <laughs> Trochę głupia nazwa, ale no niestety, ale no. Trochę głupia nazwa i ogólnie... Dobra. Dobra, let's go.
Let's go! Tam jest... Ja chcę ten. Bo tu jest prościej, to już to teraz to znam, także no. Jest, minuta cztery sekundy. Nie dostałem silver. <laughs> Ja sobie pomarzył o silverze. Od średniej jestem kompletnie w... Na tych mapach, na nie swoich mapach jestem bardzo średni w Trackmanie, dlatego... No, a widzicie, ten G P S jest bardzo popularny. Czemu jest tak głośno nagle ta gra? Co się dzieje, kurde? Aż tyle, słuchajcie, kurde, jak ja miałem podgłośnione. Tutaj macie, widzicie. Ogólnie ten film będzie bardzo dobrze zmontowany, dlatego nie wleci on tak dziesięć minut po, po zrobieniu go, tylko on będzie tak już dobrze, bardzo dobrze zmontowany z jakimiś efektami i innymi takimi rzeczami, z timelapsem może jakimś jak... Kurde! A żeż ty, ja walę, no. Musiało się. Musi się tak. I filmy ogólnie cały czas będą na premierach prawdopodobnie. Dopóki nie zdobędę dziesięciu subskrypcji, słuchajcie, filmy cały czas będą na premierach, żeby to się pojawiło, po-, pojawi-, pojawiło na głównej po prostu i żeby, no, wiem, że teraz Trackmania nie jest tak popularna, także dlatego nie trafiłem trochę w content, ale przynajmniej coś se nagram na, na kanał, nie? Bo to już jest dzisiaj ostatni film. Dzisiaj wrzuciłem bodajże sześć czy tam siedem filmów nawet. Także no. Nie jestem teraz pewny. Y, tutaj teraz y, na dole będzie wam się wyświetlać, ile dokładnie filmów wrzuciłem. Y, wrzuciłem. Zrobię to w montażu. Dobra, kurde. Co jest? Ciężka ta trasa jest strasznie. Okej. Badziewna trasa najgorsza. Ze wszystkich. Tego nienawidzę w montowaniu, że ja nienawidzę szukać minuty. Zawsze lubię coś powiedzieć na przykład na samym starcie filmu, że później w trakcie już filmu nie musiał tego montować. Okej. Mamy nowy prestiżowy skins. O cię. Słuchajcie. Sprawdźmy. Twórz. Garaż. A. A brązowy przecież miałem. Dobra, nieważne. No to lecimy. Hol. Hol. No, będzie się działo. Let's go! Nawet nie wiem, czy się nagrywa, szczerze.
Jutro piątek, widzowie, dlatego jutro filmu nie będzie. Ale na pewno wyleci jutro trailer tego kanału oraz jakiś może shorts. Może zobaczymy. Zobaczymy, co się da zrobić. Let's go! Kurde. Oby mi się udało. Tak jest, za pierwszym. Praktycznie zawsze mi się za pierwszym udaje, ale to akurat było wyjątkowo trudne dla mnie. Dobra. Let's go! Okej, checkpoint kolejny. Super przyspieszenie grawitacyjne w dół! Yo, ale fajna mapka! Nice! Yo, ale zabawa! <laughs> Kurde, coś się stało. Co tu, co to jakieś za filary jakieś dziwne. Minuta. O. Let's go! Dobra, u, fajny motyw, fajny start. Dobra. Już, dobra, widzę już pierwszy błąd mój. Dronik tu jest nawet jakieś ptaki są. Dobra. Trochę jest to niewyraźnie powiedziane, mi się wydaje. A, kurde, przepraszam. Przepraszam naprawdę was za powiadomienia, ale nigdy nie jestem przygotowany. Praktycznie nigdy nie jestem przygotowany do filmów. W następnym filmie już na pewno będzie wszystko przygotowane dobrze, bo szczerze ten film też nagrałam na spontanie, bo miałem jeszcze nagrać dzisiaj film z Fortnite'a, ale akurat nie ma tego, kogo chciałem, żeby z nim nagrać. Dlatego no niestety nie będzie, ale za to macie Trackmanię. Trackmania niestety, ale już chyba nie jest, nie jest aż tak na topie, no ale no. Piszcie, w jaką grę chcielibyście zobaczyć na moim kanale, czy może Subnautikę, czy jakiegoś Amonga, czy Choo-Choo Charlesa, czy jakieś inne takie rzeczy. O, dobra, let's go. Ale nawet fajna ta mapka, też mi się nawet podoba. Nie jest taka najgorsza i też nie jest oczywiście najlepsza. O, przepraszam was bardzo. Kolejne powiadomienie. Dobra, ile mamy? jedenaście, aha, okej. No, widzicie, mówię wam, że nie jestem za dobry. O, co to? Ta fajna wygląda. Arctic Accelerator, okej. Okej. Źle przeczytałem pewnie nazwę, ale okej.
I tak, także yy, jeszcze raz powiem, bo chyba to już w filmie gdzieś mówiłem. Jo, co tu się stało? Boże, kurde. Ej, szczerze tego się nie spodziewałem. Poczekajcie, bo to jest jakieś... No, yy, szczerze pewnie to już w filmie powiedziałem, ale yy, ogólnie premiery odcinków będą cały czas premiery. Jak wbijecie już dziesięć sub, sub, subów, to wtedy już premier nie będzie. Będą zwykłe odcinki, a odcinki specjalne będą na premierach. Na przykład właśnie rozpoczęcie serii będzie premiera albo live. Zależy, czy mi się będzie chciało i czy będę miał czas. Pamiętajcie, że w repertuar czasie szkolnym też się również może zmienić, bo dużo y, pewnie może osoby będą się jakieś pytać, czy się repertuar zmieni, czy nie. Ja mówię, ja szczerze, mi się wydaje, że repertuar na pewno się zmieni. Bo na razie repertuar jest po prostu ustawiony na jeszcze y, ćwiartkę ostatnich wakacji. Y, no ale no. Następne, na pewno następne wakacje repertuar będzie taki sam, a może nawet lepszy. Także no. Mam prowadzić ten plan, ten kanał do, po prostu do... Czyli przez całe moje życie mam plan. Chociaż nie wiem, czy... O kurczę. Przyspieszenie w dół. Yo! Yo, co tu się kurde... Yo. Dobra, czego się kurde nie szczerze nie spodziewałem. Dobra, no to teraz se na zakończenie odcinka zagramy se na mojej mapce. A zagramy sobie na mapie One Jump Jump. Sobie zagramy. Chcieliście, żebym wam pokazał tą mapę. A w sumie to ja chciałem, żebyście zobaczyli tą mapę, bo jest to moja najświeższa taka nowość, która jest oficjalnie wrzucona. I piszcie, czy chcecie mapy z, z eventu Tras Dnia, czy mam też wrzucić jakąś na przykład moją mapę, yy, czy, czy nie, piszcie w kom, bo jestem bardzo ciekawy. Czy mam wrzucić yy, jakiś, jakąś mapkę moją, żeby właśnie do eventu teraz dnia, czy może jednak nie, czy może w ogóle nawet mapki nie wrzucać. Także no. Let's go. Jak ktoś by chciał Q and A, to też możecie mi zadawać pytania. Ja może odpowiem, może zrobię kiedyś Q and A, może nie. Zależy, czy mi się będzie oczywiście chciało. No kurde, tak dobrze było, widzowie, i patrzcie, co się zrąbało się. Właśnie minus tej m-, mapy jest taki, że po prostu ona ma Ona ma jednego, praktycznie jednego, jednego checkpointa. Nie ma kompletnie więcej niż jednego checkpointa. Serio wam to mówię. Dlatego no. I piszcie, czy mam dodać jakąś muzyczkę do filmów. Na pewno może jakąś dodam, ale piszcie yy, i też podsyłajcie mi propozycje na muzyki. Bez praw autorskich oczywiście. Mimo tego, że wiem, że YouTube ma taką opcję właśnie, że... Kurde, no i widzicie, i się zrąbało wszystko. A, wiem, że YouTube ma opcję znajdowania muzyki takiej bez po prostu praw autorskich, ale tam jest ta, bardzo słaba jest ta muzyka do filmów. Jakby przejrzałem praktycznie całą... I akurat widzicie, akurat musiałem wlecieć, super. Przejrzałem ogólnie całą, yy, całą bibliotekę. Znaczy, no całą to może nie, ale po, przejrzałem połowę biblioteki i każdy utwór, jaki znalazłem, było to coś takiego słabego. Także YouTube, jak ten film weryfikujesz, czy tam oglądasz, to proszę dodaj więcej muzyki, bo chciałbym mieć do filmów takiej, nawet takiej lepszej, bo oczywiście bardzo dużo było fajnych utworów, ale problem jest taki, że niestety, ale w programie do nagrywania tej piosenki ściszyć nie mogę i nawet nie wiem, czy byłoby mnie słychać, nie? Dlatego jak wleci jakiś film, na przykład taki na sekundę i... Kurde, no, przecież się zaraz zabiję. Dobra, jak teraz, teraz, kurde, nie będzie... Teraz, jak mi się teraz nie uda, to ja wychodzę. Serio wam mówię, wychodzę po prostu. Kurde, no, wychodzę zaraz. Nie, serio. Dobra, ostatnia szansa. Ostatnia szansa. Dawajcie nóżki, kurde. A w sumie to dawajcie koła gadżeta. Dawać, dawać. Dawać. Dobra, pierwszy etap zaliczony. Okej, teraz drugi. Teraz musimy kompletnie tędy w ogóle przejechać. Oby mi się tutaj uda. Ja nie mogę. Jak? Kurde, jak? Jak to zrobić? Mimo tego, że to jest kompletnie moja mapa własnej roboty, to nie umiem jej przejść, no. No, ja nie mogę, no jestem najgłupszym po prostu. Ja nie mogę i właśnie widzicie teraz udowodnienie, że słowa w pierwszej minucie filmu, tam chyba w pierwszej minucie filmu, że nie umiem grać w tą grę, się potwierdziły, kurde. Ja nie mogę, po prostu... I tak teraz będę musiała to wszystko powycinać pewnie, nie? Albo zrobić timelapsa, kurde. Kolejna wiadomość, no!
Timelapse'a tego po prostu zrobię, bo naprawdę to jest tak, tak się, tak się po prostu to robi, że to hit, nie? Po prostu ja muszę zrobić tego timelapse'a chyba, naprawdę. Po prostu timelapse będzie tego, bo to jest naprawdę... Dobra. Proszę! Tak, nareszcie! Udało mi się, ja nie mogę! Tyle to trwało, jeszcze mi się wkurzy, jakby tam nie doleciał, nie? Ale kurde, nareszcie! Tyle to trwało. Że to hit. Dobra, macie moją mapę. Uff, dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Był ciężki. Bo się trochę wkurzałem, trochę bardzo nawet. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i słuchajcie, Essunia. Essa. Że piszcie propozycje na moje własne powiedzenie. Ja może też jakieś sobie wymyślę. Także dzięki, no i nara!